Pamiętacie moje wygłupy u Huberta, jak testowaliśmy antenę pokojową? Dziś wracamy ponownie do Huberta i będziemy testować u niego antenę, która przybyła do mnie aż z Ameryki.
Dawaj ten sygnał jebany.
Ej, musisz chwycić za dwie pałki naraz.
Zwarcie się zrobi.
Po ciężkiej walce u Huberta sprawdzimy odbiór ze 100 km, następnie sprawdzimy odbiór z 30 km i na koniec zobaczymy, jak antena radzi sobie w bardzo trudnym miejscu odbiorczym z multiplexem 8. Hubert mieszka na pierwszym piętrze w Poznaniu. Do nadajnika w Śremie dzieli nas dystans 30 km. Na obecnej antenie pokojowej nie mamy w ogóle możliwości odbioru multiplexu 8, ani ze Śremu, ani z Akademii Ekonomicznej. Czasami zdarza się problem z odbiorem kanału Wydarzenia 24 na multiplexie czwartym. Firma Antop przysłała do mnie antenę, która może pracować na zewnątrz, jak i wewnątrz budynków, czyli można ją uznać za antenę pokojową. Według informacji producenta jest to szerokopasmowa antena, odbierająca sygnały w paśmie radiowym, w paśmie VHF, czyli nasz MUX 8 oraz w paśmie UHF. Aby móc odebrać cokolwiek w paśmie VHF, należy do niej dokręcić dwa białe dipole, które są oczywiście w zestawie. Co ciekawe, deklarowany zasięg anteny to 85 mil, w przeliczeniu na nasze to 136 km. Anteny panelowe osobiście źle mi się kojarzą. Często w ich wnętrzu, w ich obszernych obudowach nie ma nic ciekawego, można znaleźć jedynie finezyjne, wygięte druciki. Na forach internetowych można spotkać również ciekawe rozbiórki typu anten UFO, odkrywających puste wnętrze. O, przepraszam, jest jednak tam jakiś drucik, trzeba się tego bardziej przyjrzeć. Innymi słowy, kupujemy płytkę przedwzmacniacza z drucikiem, czasem tych drucików jest więcej niż jeden. Tu akurat w promocji są nawet 4. A jak jest z naszym amerykańskim pacjentem? Otóż wnętrze kryje coś w rodzaju bikłada. Finezyjne wycięte kształty z blachy, a za nimi ekran również wykonany z blachy. Dodatkowo można dostrzec jakieś tajemnicze elementy elektroniki, a głębiej za ekranem antenową zwrotnicę. Hubert dla swojej anteny znalazł odpowiednie miejsce tuż nad telewizorem. Montujemy zatem antenę Antop i sprawdzamy po kolei parametry odbiorcze. Antena jest w tym samym miejscu, co była wcześniej, ta stara. Tu jest bez problemu, 27. Tu jest też bez problemu. Mux testowy jest ok i wydarzenia 24, co u Ciebie to był problem wcześniej, nie?
No się cięło, czasami się gubiły.
No, trzeba było to dopieścić, nie? Jest 26 powiedzmy.
W starej antenie Huberta mieliśmy zasilacz 12V z pokrętłem. Tutaj mamy podobną sytuację, jest coś podobnego, lecz zasilacz oryginalny niestety nie miałem do niego przejściówki, dlatego zastosowałem zamiennik o podobnych parametrach prądowych.
A to żeby jakość była, to co trzeba zrobić?
<laughs> Antenę na zewnątrz. Jakie ładne
Weź daj to prądu więcej.
kwadraciki ładne.
Daj prądu!
Prąd na maksa jest, chłopcio.
O, a czekaj, trzeba...
Czekaj, a zmniejszę trochę.
Nie.
Nie, jakie ładne kwadraciki. Piękne są.
Ty lepiej?
No ale zobacz, metro ci ruszyło, a wcześniej nie działało, nie?
O kurwa mocy!
100%! Tu trzeba trzymać. Będziesz Hubert trzymał cały czas. Teraz wejdziemy kanał 7. Zobaczymy sobie, jakie są wartości odbiorcze. No to polepszył się wydarzenia, ale muxu nie. Muxu nie ma, Hubert.
Dziś tak musi być w kąt.
Masakra, nie?
Czekaj, czekaj.
Hmm? No przecież.
Widzisz, czyli bardziej na ścianę musi patrzeć.
Tak.
A weź teraz na te wydarzenia się przełącz.
Czekaj, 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 czekaj. 70, 80. Może ty na to reagujesz jakoś ten.
No jak? Czekaj, to czekaj, czekaj.
No, weź, puść tą górę.
Nie.
No, widzisz? Dotykam, dotykiem. Teraz puściłeś, wąsy puściłeś i się zrąbało. Ej, cicho, bo się nie wgra, nie oddychaj.
Widzisz, narasta.
Dobra, poczekaj, zapałkę trzymasz? Nie.
Czy nie?
No czekaj, poczekaj chwilę. Metro. A kratków nie ma, Hubert.
No jest. No dobra, weź na te kurwa.
Idź, wait.
Widzisz? Się pani zatrzymała.
No, trzeba być cicho.
A weź na te wydarzenia całe, gdzie to jest?
Z dostawami czołgów Leopard. Druga rzecz.
3 days later.
Hubert miał antenę 3 dni, testował. Tam widać, jaki kikut wystaje, taki tam, to jest ten, to jest wąs. To jest jej wąs. No i Hubert, powiedz mi, no jak tutaj ta antena się sprawuje? Lepiej od tamtej, od tego czegoś na dole, czy gorzej, czy jak tutaj?
To znaczy tak, witam was wszystkich w ogóle. Antena generalnie sprawuje się troszeczkę lepiej, ale też ma swoje minusy. Minus to jest taki od razu na wstępie, jest bardziej czuła na przejazdy samochodów. Jesteśmy na pierwszym piętrze, ulicą jeżdżą auta.
Mhm.
Na nie wszystkich programach, ale zauważyłem, że na niektórych jest bardziej podatna na zakłócenia właśnie ze strony przejeżdżających aut. Natomiast według tamtej, jak byliśmy bodajże przed wakacjami, testowaliśmy, tamtej od tego czasu na wakacje pogorszyło się jakość sygnału na kanale ten, który właśnie jest włączony, czyli wydarzenia.
Tak.
Się zawieszał często i tutaj w tej antenie jest lepiej w tym momencie, jest stabilniejszy ten obraz, dość Rzadziej się po prostu zacina, nie?
Mhm. Mhm. Hubert, doszedł Ci Mux 8, którego wcześniej na tamtej antenie nie miałeś. Czy to działa stabilnie, czy są jakieś, powiedzmy, zakłócenia?
To znaczy tak, też jest podatne czasami na przejeżdżające auta na ulicy, też są zakłócenia jakieś emitowane.
Mhm. Mhm.
Ogólnie działa, aczkolwiek czasami po przełączeniu programu nie chcę jak gdyby zaskoczyć. Przed chwilą, nie wiem, rozmawialiśmy pół godziny temu przez telefon, to miałem ten problem, że żaden kanał z Muxu 8 nie chciał mi zadziałać.
Mhm.
Po prostu albo się pojawiała jakaś pikseloza, albo był czarny ekran i po prostu kręcił się ten kółeczko, które tam...
Mhm. Tak.
Także to jest takie no, troszkę dyskusyjne, aczkolwiek w większości wypadków to działa, normalnie się odpala. Po chwili, jak przestaliśmy rozmawiać, jeszcze tam sobie pstrykałem, przeglądałem i no jak teraz widać, działa. Także tutaj Mux 8 jest, działa, także da się to oglądać bez problemu. Obraz jest dosyć stabilny, mówię, czasami przejeżdżające auta, no ale to też wynika z różnicy tej konstrukcyjnej tej anteny, nie? Że ma te boczne kikuty.
No tak, ona ma boczne takie dipolki na właśnie na Mux 8, na VHF. No i też próbowaliśmy z Akademii Ekonomicznej złapać sygnał. Ten sygnał do nas dociera z góry, jak gdyby, bo Akademia jest tak od boku.
Mhm.
To tak nie bardzo, nie? Także jest dosyć duże tłumienie przez te wszystkie tutaj ściany i budynki. No jesteśmy po prostu nisko. Nie mamy wysokości, jesteśmy nisko.
Tak jest.
Same wady, nie? Także...
No jeszcze takim minusem jest no, wielkość tej anteny i kształt. No u mnie akurat za telewizorem no to tego tak nie widać. No klamot jest dosyć duży, także no jeśli ktoś nie ma gdzie tego schować, to sobie nie bardzo wyobrażam gdzieś w domu na ścianie takiego klamota powiesić, nie wiem, w salonie, w pokoju.
Tylko wiesz, Hubert, gabaryty to jest jedno, ale jeszcze musisz ją ustawić, bo to nie jest tak, że tylko ją kładziesz za telewizor.
Nie, no to dlatego u mnie to by jeszcze bardziej specyficznie.
Więc może być czasami tak, że ktoś będzie miał ją bokiem ustawioną w ogóle do telewizora, więc to już będzie masakra jakaś, nie?
No tak, no zgadza się. U mnie akurat jest tak, że się dało mniej więcej za telewizor włożyć, aczkolwiek gdyby ona na przykład musiała wisieć, ona by musiała wisieć przodem do tej ściany, cały tył byśmy mieli z tyłu, no nie za bardzo sobie właśnie wyobrażam ze względów estetycznych takie coś,
Mhm. A można by koszulką nakryć albo jakąś szmatkę.
no chyba, że tak.
Kocyczkiem takim małym.
Taki ołtarzyk.
No, kocyczek byś nakrył, słuchaj, i taki wiesz.
Także no to jest też według mnie no, dużym minusem tej anteny jako anteny pokojowej, jej kształt, wygląd i gabaryty. Bardzo jest też bardzo czuła, jeśli ją przestawię troszeczkę pod tym kątem, no to już na przykład mi Mux 8 ginie, a jeśli ją bardziej tak dam równolegle do ściany, żeby bardziej patrzyła w ścianę, to mi ginie tam, nie wiem, inne programy, mam problemy z tym.
No. No, no, no. Tu musi być kompromis. Nie da się wszystkiego mieć za jednym razem na wysokim poziomie.
Tak. No jest bardzo, wystarczy centymetr, dwa obrócić ją pod jakimś kątem i już.
Tak. To są minusy wewnętrznych po prostu anten, nie?
No bo to tak mi się wydaje, że to tak. Tak, mi się wydaje, że to tak odbiera po prostu na styk, że tak wszystko jest na limicie.
<laughs> Nic więcej. Tak, tak, tak. No ale widać, że
No bo też patrzyliśmy na telewizorze, poziom sygnałów był dosyć, dosyć, dosyć niski.
ja wstawię te wszystkie przebitki.
Także Aż dziwne, że to w ogóle odpaliło.
Być może inny telewizor, być może inny dekoder, tak? I być może byłoby gorzej, a być może lepiej, nie?
No są też takie, no też co u siebie zauważyłem, na tej starej antenie miałem to tylko na wydarzeniach. Jak pójdę tam za ścianą, mam przy tej ścianie biurko, tam komputer i tak dalej, pójdę sobie tam usiądę z tyłu, za ścianą, to na tej starej antenie tylko wydarzenia mi ginęły.
Mhm.
To praktycznie było automatycznie, jak tam siadałem, to były, tak.
Było słychać, że były tam jakieś te... Mhm.
Na tej antenie niektóre inne programy też giną, jak sobie zostawię tu włączone, pójdę tam usiądę, to też mi giną. Tutaj, także
Ale sorry, że ci Hubert wejdę w słowo, nawet jak teraz rozmawiamy, to było widać, że jakieś tam TVP kwadraty się pojawia, nie?
było widać, tak.
Telewizja, nowy kanał.
Tak, było widać, było widać.
Że wykorzystywałeś tego wąsa na coś, tam sobie suszyłeś jakieś te bieliznę, coś?
Nie, akurat prania nie robiłem, także
Nie. Aha, no szkoda, bo byś jeszcze przetestował, ile można, wiesz, obciążyć, na przykład, nie wiem, 3 gacie po tacie albo wiesz, nie?
tak, może buty powiesić.
Można by było tak. Z pierwszego piętra od Huberta przenosimy się na piętro ósme. To jest 30 metrów nad ziemią. W oddali widoczny jest nadajnik ze Śremu. Nie ma żadnych przeszkód terenowych między anteną odbiorczą a nadajnikiem. W tym właśnie miejscu testowaliśmy kilkanaście anten w jednych z poprzednich odcinków. Moi drodzy, w tym miejscu odbiorczym na multiplexie ósmym siła sygnału 64, parametr MER 35, NSMAR 12. I teraz, żeby zrozumieć te wyniki, musimy wejść w tabelkę poprzednią z poprzednich testów. Antena Antop jest wpisana na samym dole, to jest pomiar pasywny. Wynik zdecydowanie większy od anteny siatkowej, no ale mniejszy od anteny porównawczo Sparta Combo. Pokrótce antena mniej więcej w paśmie UHF dysponuje podobnym zyskiem jak antena siatkowa. Te pomiary mniej więcej się zgadzają tak do 538 MHz, później trochę antena słabnie, antena siatkowa jest od niej mocniejsza. Tabelka będzie do pobrania w linku. Dla zainteresowanych będziecie mogli sobie na spokojnie porównać, jakie nam wyszły wyniki z innymi antenami. Teraz część najciekawsza dla mnie, czyli przenikanie niepożądanych sygnałów LTE. Moi drodzy, po uśrednieniu pasywnie to jest 79 dB przenikania niepożądanych sygnałów przez antenę. Natomiast po włączeniu zasilania uruchamia się przedwzmacniacz w antenie i w tym momencie mamy zmniejszone przenikanie tego internetu o 10 dB w dół, czyli z 79 pasywnie robi nam się 69, czyli antena faktycznie, tak jak producent deklaruje, ma jakieś ograniczenie w przedwzmacniaczu, ponieważ po włączeniu przedwzmacniacza mamy mniejsze przenikanie niepożądanych sygnałów niż pasywnie. W związku z poprzednim odcinkiem pojawiło się parę pytań. Proszę uprzejmie, Televes DATBOSS, najnowsza wersja LTE 700 na pokładzie. Przy uruchomionym przedwzmacniaczu przenikanie niepożądanych sygnałów sięga do prawie 100 dB.
I to nie jest tylko jeden przykład, mogę tych przykładów pokazywać więcej. Jak wyłączymy przedwzmacniacz w antenie, oczywiście poziomy niepożądane się nam obniżają, czyli dedukując przedwzmacniacz aktywny w antenie podwyższa nam te poziomy niepożądane o kilkanaście decybeli, tak jak wcześniej widzieliście. Dodałem antenę Antop, dwie ostatnie pozycje w tabelce. Ostatnia pozycja antena zasilana, przedostatnia pozycja antena pasywna. I porównajmy sobie na szybko z anteną Buro. Przenoszenie niepożądanych sygnałów LTE mamy na podobnym poziomie, zysk w pierwszych tych niższych częstotliwościach też na podobnym poziomie, różnice na plus starej anteny kierunkowej Buro są dopiero na MUX-ie pierwszym, piątym i czwartym, czyli na tych wysokich częstotliwościach. Cała ta tabelka oczywiście będzie, moi drodzy, do pobrania. Będziecie mogli sobie na spokojnie porównać, przeanalizować wyniki już u siebie w domowym zaciszu. Przenosimy się, moi drodzy, w miejsce, gdzie testowaliśmy w poprzednich odcinkach odbiór ze 100 km z użyciem różnych anten, w tym również anteny siatkowej. Oczywiście w antenach były użyte przedwzmacniacze. To przypomnijmy sobie zatem, jak wyszło na tej antenie siatkowej. Z voucha mamy, moi drodzy, trzy multiplexy. Mux trzeci, antena siatkowa powiedzmy dała radę. Multiplex pierwszy, kanał 43, odbiór również był możliwy. Kanał 44. Niestety tutaj było brak możliwości odbioru z anteny siatkowej, nawet z użyciem przedwzmacniacza. Zakładamy więc antenę firmy Antop, miejsce odbiorcze to samo, wysokość ta sama. Moi drodzy, Mux trzeci pasywnie na tej antenie, niecałe 50 dB względem mikrowolta, MER w okolicach 22-23. Uznajemy ten odbiór powiedzmy za możliwy, tam jest BER do trzeciej. Multiplex pierwszy to jest kanał 43, moi drodzy. Niestety pasywnie z tej anteny z odległości 100 km, no tak nie bardzo, nie? Ten MER tam powiedzmy wzrasta do 22, 23, ale ja takiego wyniku nie uznaję kompletnie. Ostatni multiplex, kanał 44, tutaj też antena wykazuje kompletny brak możliwości odbioru tego multiplexu ze 100 km. Jeżeli chodzi o przenikanie internetu pasywnie, jak wcześniej testowaliśmy, zdajemy sobie sprawę, że będzie na tej antenie wysokie, jak na każdej innej pasywnej antenie bez zewnętrznego filtra. Dlatego włączamy teraz zasilanie i próbujemy odebrać te same multiplexy zasilaną anteną 12 V. Siła nam skoczyła plus około 18 dB do 20, MER powiedzmy 25 stabilny, BER do 6, czyli uznajemy ten wynik za jak najbardziej możliwy do odebrania. Niestety pozostałe multiplexy, pomimo tego, że siła sygnału się podniosła, nadal mamy problem z odbiorem multiplexów tych na wysokich częstotliwościach. Ja tę antenę dwukrotnie testowałem na dachu. Nie jest to kwestia propagacji ani akurat tego danego dnia.
odbiorczego. Jeżeli chodzi o przenikanie internetu, testowaliśmy wcześniej, słupków czerwonych nie będzie. Mamy tam, moi drodzy, piątkowo przesterowane 100 dB. Pomyślicie sobie teraz pewnie któryś z Was, a dlatego, że jest przesterowane to piątkowo, wzmacniacz się nasycił sygnałem i powoduje to problemy z odbiorem na pozostałych multiplexach. Zatem przełączamy sobie antenę na multiplex 8, kanał 9. Akademię Ekonomiczną mamy 3 km obok. Przekręcamy antenę na Akademię Ekonomiczną i widzimy bezproblemowy odbiór z tych 3 km. Oczywiście to jest przegięta pała, bo to jest prawie 90 dB, ale odbiór jest, moi drodzy, jak najbardziej możliwy. Żeby rozwiać, moi drodzy, wszelkie wątpliwości, zakładamy antenę Buro. To jest antena zregenerowana w poprzednim odcinku, kilkunastoletni pacjent. Antena jest oczywiście pasywna, dostrajam ją na multiplex trzeci. Pomiar mamy 50 dB względem mikrowolta, Merna mamy powyżej normy i BER mamy też wylewający się. Jeżeli chodzi o multiplex S-kowy, 50 dB siły, MER nam się wylewa, BER jest do piątej. Moi drodzy, ostatni multiplex, multiplex drugi, Polsaty TVN, 53,3 dB względem mikrowolta, MER 33, czyli powyżej normy i BER do szóstej. Oczywiście użyłem do tej anteny filtra, bez filtra LTE niestety parametry były o wiele, wiele gorsze niż te, które widzicie na ekranie. Także jest w tej antenie zamontowany filtr Xmuxa. Przenosimy się teraz do jednego z Was, do Damiana, w miejsce, które generalnie unikam. Jeżeli mam odbiór na balkonie z trzeciego piętra, a przede mną jest blok sześciopiętrowy, to z reguły nie jeżdżę na takie rzeczy, bo wiem, że jestem skazany na porażkę. No ale trzeba podjąć rękawice, w końcu jesteśmy tutaj u widza. Kierunku głównego nadajnika 31 km Śrem, sygnał schodzi nam nad tych wysokich bloków. Multiplex 8, na którym też tutaj Damianowi zależy, schodzi nam z wysokich bloków od prawej strony, odbija się od bloków z lewej strony i dochodzi do anteny pod drugim kątem. Także jesteśmy w takiej patologicznej po prostu sytuacji odbiorczej. Dobra, czyli tak, tu mamy, tu jest Śrem, tu jest Akademia Ekonomiczna, odbija nam się sygnał z tego miejsca, wpada nam do anteny i wartości mamy takie, jakie widać. Natomiast dekoder sobie z tym radzi i chodzi to. Dobra, to są wartości 45 siły, 27 BR do trzeciej, 8 do trzeciej bez błędów, błędów nie ma żadnych. I teraz tak, mamy tutaj zwrotnicę Telmora, na górze mamy antenę HFO, jako jedyna antena tutaj działa. Żadna inna antena tutaj nie chce działać. Damiana przetestowaliśmy sporo anten. Na tych parametrach, jakie widzicie na mierniku, dekoder, który Damian posiada, pozwala na bezproblemowy odbiór telewizji naziemnej. Oczywiście przelatujący samolot często ten sygnał zaburza, natomiast tak normalnie bez przelatujących samolotów można oglądać telewizję.
To jest maksymalna siła 60, nie? My mamy zrąbany na maksa. 39 sobie weźmiemy na próbę. Do drugiej. Sprawdźmy sobie Mux 8. Gdzieś też ta antena wykazuje tendencję, że jak jest ustawiona tutaj w tym kierunku, to jest C. Zobaczmy sobie pasywnie. Pasywnie ona wygenerowała 48, czyli z samych dipoli. Praktycznie to jest, nie? 20 meru. No, czyli pizda. 21, 20, 22, 47. No i teraz ja sobie z poziomu włączam sobie zasilanie. Mamy zasilanie włączone. MER 24. W takiej pozycji ona ma MER 27, nie? No jednak ten sygnał się stamtąd odbija ewidentnie, nie? Ej, tu są jakieś jaja, zobaczcie, ktoś robił te kominy i zatynkował ty normalnie ten uchwyt, tam jest druga strona. Jak ja mam teraz to tutaj wyregulować, jak to w ogóle jest zatynkowane wszystko? Ja pierdzielę. Czaszę powyginał. 12,5 teraz mi wychodzi. Normalnie nie wierzę, nie? Zatynkował ktoś to i kit, nie?